Cóż to za dziecię, słodko śpi na sianie w twardym żłobie. Aniołów pieśń dla niego brzmi wśród pól w tej nocnej dobie. To jest Chrystus Pan, co ludziom z nieba został dan. Śpiesz, śpiesz mu oddać cześć. To Jezus, Syn Maryi. Przynieście mu dary swe, królowie i wieśniacy. Przez niego Bóg zbawienie śle dzisiejszej dziwnej nocy. Brzmi, brzmi ma pieśni chwał, Bóg grzesznym ludziom zbawcę dał. Cud, cud, bo w żłobie śpi Dzieciątko, Syn Maryi.